Dawno mnie nie było, ale dawno nie było też takiej wiadomości. Po raz pierwszy od 9 lat, od 2013 roku, od wakacji 2013 roku mamy przełamanie na rynku nieruchomości, to znaczy mamy po raz pierwszy wskaźnik, który pokazuje, że ceny nominalne, ofertowe, te, które są w ogłoszeniach, spadają. Czy będzie to długofalowy trend? Jeśli będzie, to jak długo może potrwać? A co w związku z tym mojej opinii należy teraz robić, jak się do tego ustawić, jak się przygotować? Ponieważ dostaję bardzo dużo pytań od Was: Wojtek, to już ten moment kupować, a może czekać, a co robić z gotówką? No przecież w końcu i tak na koncie leży, to traci, no to może jednak kupić to mieszkanie już teraz, a o ile spadną te nieruchomości? Ja oczywiście odpowiedzi na te wszystkie pytania nie znam, ale postaram się Wam pokazać, co mówią na ten temat mądrzy ludzie, co mówi rynek, jak wyglądają dzisiaj liczby, no i co możemy z tego wywnioskować. Zapraszam już teraz, oglądajcie ten odcinek, bo jest naprawdę, myślę, ciekawy moment, którego doczekaliśmy na rynku nieruchomości. Ok, więc zacznijmy od tego, co i o ile spadło. Otóż Marcin Drogomirecki, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, analityk Morizon.pl, na łamach Business Insidera pokazał kilka ciekawych liczb. Oczywiście w opisie do tego filmu znajdziecie link do tego artykułu. Ja Wam pokrótce streszczę najważniejsze informacje. Zacznijmy od tego, że mamy po raz pierwszy przełamanie na indeksie. Indeks, który sygnalizuje to, jak wyglądają ceny ofertowe w największych 10 polskich miastach. Obecnie sygnalizuje, że w tych największych 10 miastach, a konkretniej w 7 z 10 mamy spadki cen ofertowych. Ale uwaga, mówimy tutaj miesiąc do miesiąca, a jeszcze precyzyjniej czerwiec do kwietnia, tak? Czyli czerwiec do kwietnia 2022. Okazuje się, że ceny ofertowe spadły o 1%. I znowu chcę kogoś pozdrowić. Pozdrawiam tutaj serdecznie Ronalda Szczepankiewicza, ponieważ Ronald jest pierwszą osobą w polskim internecie, być może nie pierwszą w polskim internecie, ale osobą taką, którą znam dobrze z branży i która po raz pierwszy zaczęła mówić o tych spadkach. Ale wróćmy do meritum. W dalszym ciągu rok do roku ceny nieruchomości wzrosły, wzrastają o 12%. Co to oznacza? No to oznacza, że jeżeli masz mieszkanie, to Twoje mieszkanie straciło na wartości około 3,5% od zeszłego roku. Ale tu się pragnę zatrzymać na chwileczkę. Otóż zeszły rok był absolutnie szalony pod tym względem. Po pierwsze, mieliśmy najtańsze w historii kredyty. Po drugie, mieliśmy najwięcej gotówki od wielu, wielu lat na rynku. Po trzecie, mieliśmy rozpędzającą się inflację, która mówiła ludziom, no zróbcie coś, zróbcie coś z tymi pieniędzmi. Co ludzie robili? No inwestowali oczywiście w nieruchomości. I dopiero w momencie wybuchu wojny na Ukrainie przyszło przełamanie. Skąd się bierze spadek popytu na nieruchomości, a co za tym idzie, skąd się bierze obecnie spadek cen?
Otóż, no wiadomo, wszyscy mówią o tym, że nadciąga pewnego rodzaju kryzys, tak? Więc ludzie ograniczają swoje wydatki. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, oczywiście jeden chyba z najważniejszych, to jest drastyczne podniesienie stóp procentowych i drastyczny wzrost kosztów zaciągania kredytów. Ja mam kilka kredytów, mam kilka leasingów, pewnie każdy z Was, kto ma takie produkty finansowe, doskonale to odczuwa, więc na ten temat nie będę się rozwodził. Trzeci to jest niepewność. Trzeci czynnik to jest niepewność. Niepewność zawsze powoduje takie sytuacje, w których no wydaje się, że jest zatrzymanie popytu ze względu właśnie na tą dużą niepewność. I teraz niepewność związana z wojną na Ukrainie, tak? Jak się rozwinie ten konflikt? W jakim kierunku to pójdzie? Czy, nie daj Bóg, armia rosyjska gdzieś tutaj będzie pukać do bram polskich i czy nasze budynki, domy, mieszkania nie będą wyglądały tak jak te na Ukrainie? A dobrze wszyscy wiemy, że ubezpieczenie nie działa na wypadek właśnie szkód wojennych. Więc te trzy główne czynniki powodują, że ceny nieruchomości zaczynają w końcu spadać. I uwaga, najwyższe spadki mamy w Lublinie, 3,5%. Ja nie wiem, czy to ma jakiś związek z tym, że Lublin jest pod granicą. Pewnie nie, ale być może bardziej ma związek z tym, że w Lublinie bardziej rosły w zeszłym roku, bo tam naprawdę bardzo mocno rosły ceny nieruchomości. Mamy Gdańsk minus 3,5%, no i mamy mój Kraków minus 1,9%. Nieco dalej jest chyba Warszawa z 1% spadku. Oczywiście to są chwilowe dane, tak naprawdę na poważne dane, które pokażą faktyczny trend, trzeba poczekać do końca roku, ale widzimy już wyraźną zmianę, przełamanie trendu. No i teraz najważniejszy element tego odcinka. Co będzie dalej? Co ja myślę, że będzie dalej i co mówią mądre głowy? Otóż najmądrzejszymi gośćmi, których ja gdzieś tam obserwuję, jeśli chodzi o komentowanie rynku nieruchomości, nie bezpośrednio związanymi z rynkiem nieruchomości, bo to jest ważne, pamiętajcie, że wszyscy, tak samo jak ja, którzy są na rynku nieruchomości, będą pewnie troszeczkę bardziej koloryzować i te nieruchomości upiększać, a ci, którzy są na przykład na rynku surowców, będą pewnie hejtować te nieruchomości. Więc popatrzyłem na takich w miarę, powiedzmy, obiektywnych ludzi, jak analitycy banku PKO BP, i oni twierdzą, że sytuacja jest taka, że spadki cen będą miały miejsce od 1,5 do 2 lat, a wzrosty, i to nawet duże, mogą się rozpocząć około roku 2025. No nie wiem, mogę powiedzieć, że naprawdę analitycy banku PKO BP są sensownymi ludźmi, ale z kolei jak była pandemia, to też prognozowali 5% spadek, a wzrosty były rzędu 15-20% rocznie. Natomiast wydaje się, że może to mieć sens w związku z jakby z tym zahamowaniem popytu, z prognozowanym okresem, w którym stopy procentowe w końcu przestaną być podnoszone, a być może zaczną być obniżane, no i w końcu z wyhamowaniem inflacji. Tak więc Jeżeli rozważasz zakup nieruchomości, tak? I przychodzisz do mnie z pytaniem, Wojtek, no to już kupować, nie kupować, co robić? No to już kupować w tym momencie to chyba nie jest dobry moment, ze względu na to, że jesteśmy na jakiejś tam pewnie górce. Ale czy faktycznie ceny nieruchomości będą bardzo spadać? Na rynku pierwotnym prawdopodobnie deweloperzy będą robić to, co robią od lat i we wszystkich możliwych kryzysach, czyli będą ukrywać spadki w różnych formach innych obniżek, na przykład komórka lokatorska w cenie, na przykład miejsce postojowe, wykończenie w cenie. Jak się przyjrzymy, jak to jest wartościowo policzone, no to te spadki będą duże, tak? Ale w dalszym ciągu ceny ofertowe mieszkań będą się trzymać wysoko. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no jednak mimo wszystko tym deweloperom ubędzie mieszkań do sprzedaży, więc nie będą już tacy skorzy do wyprzedawania się, bo bardzo mało nowych inwestycji się zaczyna. Więc rynek pierwotny raczej nie powinien znacząco spadać. Rynek wtórny z reguły odpowiada rynkowi pierwotnemu, natomiast tu bym się spodziewał jednak już większych przecen. I teraz co jest ważne? No, umiejętność negocjacji. Bardzo dawno, bo od 9 lat, ja byłem przed rokiem 2013 na rynku nieruchomości i wiem, jak to wyglądało, wiem, jak się łatwo wtedy negocjowało z perspektywy kupującego, szczególnie w latach 2010-2013. Natomiast wydaje mi się, że to jest dobry okres teraz na to, żeby umiejętności negocjacji ostro wyćwiczyć. Oczywiście najlepiej sobie kupić moją książkę, tak? Albo przyjść do mnie na szkolenie. Nie no, żartuję. Głównie chodzi o to, że w końcu mamy tą taką zmianę, gdzie te umiejętności negocjacji się będą przydawać bardziej na rynku po stronie kupujących. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak długo może potrwać to zjawisko? No, na rynku nieruchomości poprzednio spadek cen trwał 5 lat. Wydaje się, że teraz może być krótszy, jeśli w ogóle będzie zauważalny duży spadek, bo tamten spadek był powyżej 20% nominalnie. Natomiast przy tak dużej inflacji obecnie raczej takie spadki są mało prawdopodobne, no bo pamiętajcie, 20% spadku nominalnego na nieruchomościach oznaczałoby 30% spadek realny. Raczej jest to bardzo mało prawdopodobne, więc korekta tak. Jak długa? Być może do 2025, jak mówią analitycy PKO BP. Czyli kiedy kupować? No teraz jak powiem Wam, wstrzymajcie się i kupujcie za 2 lata, no to być może wszyscy tak będą mówić, tak? Wstrzymajmy się, kupujmy za 2 lata i przez to będziemy jeszcze wydłużać ten spadek cen. No pewnie jesteśmy za mali do tego, żeby aż tak wpływać na to. Więc ja myślę, że teraz jest dobry moment, żeby troszeczkę gotówki sobie gdzieś zgromadzić. Oczywiście trzeba ją też gdzieś zainwestować, tak? Na chwilę. Być może właśnie flipy są całkiem dobrym działaniem, biorąc pod uwagę to, że ciągle będziecie kupować poniżej wartości rynkowej. Natomiast pamiętajcie, że przy inflacji 15% trzymanie teraz na rachunku 100 tysięcy, przepraszam, na przykład miliona, bo 100 tysięcy to jeszcze niewiele, ale miliona generuje Ci 10-12 tysięcy złotych straty realnie miesięcznie. Więc tak czy siak w końcu te nieruchomości będziecie musieli kupować. Ale myślę, że te informacje przydadzą Wam się w negocjacjach. Zainteresowani dalszym oglądaniem u mnie odcinków, zapraszam ponownie. Mam nadzieję, że w końcu pojawi się trochę więcej lifestyle'owych odcinków niż tylko takich ekonomicznych. W ogóle że się więcej odcinków pojawi, bo ostatnio niestety miałem długie przerwy. Zapraszam Cię. Cześć.